Przełącz na symulacja. <laughs> Raczej nie. Dobra. Ford F-150 i jakiś ruski tir. Let's go. Kurde, on ledwo chce jechać z tym drewnem.
A mój zakurwia, tylko bardzo dużo pali.
Masz ogromniaste koła. Może po prostu pojeść tym, żeby mnie wyciągnąć w razie czego?
No dobra.
W ogóle nie chcę skręcać teraz. Nie wiem, jak ja wyrobię w ogóle tutaj.
Tylna przyczepa ci się tak trochę...
<laughs> Zaraz się wywrócę na pustej drodze. Dobra, jadę tędy. Zaczęły się problemy jeszcze zanim wyjechaliśmy w ogóle. I teraz pali 13 litrów na minutę.
A mój 16.
Malutkie po prostu błotko. Blazerem bym już był po drugiej stronie mapy. A co się dzieje?
No chcę się na wincha wziąć.
No dobra. Odpocznę se trochę. Może wyłączę silnik nawet. <laughs> Tak.
Deadweight mam ciągnąć?
Dzięki. <laughs> Odpalam gazetę.
<laughs> Dawaj, ziomek.
Dobra.
Dobra, gdzie jedziemy szybko? Lewo, prawo?
Ja nie wiem. Wybrałeś inną trasę chyba w lewo.
Czekaj, popatrzmy. Tak, w lewo.
Wybijesz mi szybę zaraz swoim ogromniastym hakiem.
Właśnie chciałem go podnieść, ale nie mogę.
To był dobry pomysł. Mogłem nawet dużą naczepę wziąć. Pamiętaj, żeby ustąpić pierwszeństwa. Ups. <laughs> Zepsułem im znak, sorry. Ale zapierniczam. Nie no, spoko, bardzo mi się to podoba. Nie zakopałem się jeszcze ani razu. No, tak jak to powiedziałem.
Co się zakopałeś?
<laughs> Okej, no. Z przykrością muszę stwierdzić, że rosyjskie ciężarówki są dużo lepsze. <laughs> Przynajmniej jak na razie.
No, w końcu mam doświadczenie w jeżdżeniu po gównie i błocie.
<laughs> Okej. Okej, Freightliner jest fajny. Znaczy ten Western Star. O, i też ma naczepę do przewożenia drewna. Jak na razie to jest całkiem lightowe. To, co teraz robię, ani trochę nie jest trudniejsze od Euro Trucka. Nawet sobie przełączę na widok w środku.
Ten skid loader jest tak mocarny, że przez przypadek wjechałem na barierkę, po prostu przejechałem po barierce i pojechałem dalej.
<laughs> Okej, dobra. Mam taką ogromniastą naczepę. Fajnie, zajebiście.
Jesteś?
Wiesz, trochę jakbym grał w ETS, ale nie masz wrażenia, że po prostu podjeżdżasz, bierzesz to, co ci gra daje i jedziesz gdzieś indziej, nie? Musisz sobie sam to wszystko nawet zamocować siodło i tak dalej, więc no. Naprawdę fajnie.
Ta gra jest fajna, bo jak grasz według pewnych zasad, to ci się uda. W sensie, jak nie jedziesz za szybko i nie szarżujesz i nie uderzysz wtedy w głaz, albo na przykład jak pojedziesz po mieliźnie, to prawdopodobnie uda ci się dotrzeć do wyspy, ale jeżeli tylko zaczniesz zjeżdżać z mielizny, koniec.
A propos, właśnie się zakopałem.
Już powoli zmierzam do ciebie, bo tam po drodze jest watch point, więc mogę cię odkopać zaraz.
No. W tej sytuacji kolejny raz mi pomogło manualne sprzęgło.
Jest, wyjechałem.
To ty po prostu jedziesz w ten z plotem.
Nie, pojechałem tam, żeby dostarczyć to drzewo i wziąłem takiego tira, żeby zabrać punkty do odkrycia warsztatu.
To ja do kolejnego watchpointa ostatniego.
Dobra. Ups. Wywaliłem komuś płot przed domem. Ja mogę teraz przewozić 6 kłód i jeśli ty będziesz w stanie przewieźć 6 kłód, czyli jeśli sobie zamontujesz taki dodatek jak ja mam, to ukończymy tą mapę. Wow! Wow! Fuck! <laughs> O kurde, miałem potężny wypadek. Generalnie...
Wróciłeś się.
Nie. Taki problem, którego zwykle się nie napotyka w tej grze, ale miałem podsterowność i wypadłem z zakrętu. Za szybko jechałem.
Ty wiesz, że oni robią tak, że oni się ustawiają, a potem podjeżdża skid loader właśnie i on im ustawia ten przyczepę. Bo jak oni mają przyczepę, która na przykład jest trzyczłonowa, no to weź cofnij takie coś.
<laughs> Aha.
Jakby nie cofniesz członowej przyczepy. Więc on po prostu się ustawia, a potem przyjeżdża skid loader i przesuwa po prostu siłą swojego jakby momentu obrotowego, mu przesuwa po prostu, wyrównuje mu przyczepę, nie?
<laughs> Fajnie. Tak? Tam jest lepsza droga?
Tam masz jechać.
O, fuck.
No, nieźle ci idzie. Piwko wypite?
<laughs> Dwa. Już mam totalnie rozwaloną atrapę.
Chęty.
Jeszcze tylko potrzebujesz koguta z żółtymi światełkami.
Ja chciałem takie coś założyć, tylko nie ma.
No dalej! <laughs>
No jadę tyłem. Musiałbyś się ustawić tyłem generalnie.
Tak? Aha, okej, no, racja.
No, będzie ci łatwiej wyjechać.
Okej. Ale <laughs> się osiadła ta cała naczepa. Próbowałem przerzucić na dwójkę, ale nie. Zgasł mi od razu.
Mogę zahaczyć się. Może coś tam pomogę trochę, jednak mam te 300 koni mam, nie?
<laughs> Będziesz jak taka myszka próbująca ciągnąć na lince niedźwiedzi.
Ale to jest 300 koni wciąż, ile on tam ten samochód ma? 300 koni na pewno.
No tak, ale masa. Przecież ty ważysz jakąś 1/20. No, coś tam może dodaję. Nie wiem, czy na trawie nie ma więcej przyczepności. A, faktycznie, o kurde, zakopałem się. <laughs> Nie byłbym dobrym trackerem offroadowym. Na Discovery mnie nie będzie.
No nie wiem, mi jakoś to z łatwością przyszło to wyjechanie tędy, więc...
<laughs> Amatorszczyzna. Może dlatego, że ja jadę w twoich tych.
Ślada?
No.
Skid loader by się przydał. A jest po drugiej stronie mapy.
No. Jak na razie się przemieszczam.
Tak, widzę właśnie.
Powoli, ale się przemieszczam. Okej, już właśnie jak to powiedziałem, to przestałem się przemieszczać. O, jest drzewo. Albo dobra, spróbujemy tak.
O, Blazer taki słaby, a jednak coś tam robi.
<laughs> Jest słabszy niż wyciągarka. No jest git, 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 git. Dobra, puszczam wyciągarkę, możesz jechać.
Nie puszczaj gazu teraz.
Nie, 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 cały czas trzymam tak na pół gazu.
O, dobra, już z górki. Wyobrażasz sobie tutaj spaść tym? To by była beka, nie?
<laughs> To byś spadał chyba 2 lata.
<laughs> By było...
<laughs> Kurwa.
No nie, no nie, nie gadaj, że się znowu zakopię. Jedź, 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 jedź. Udało mi się dwójkę wrzucić. Nie, o kurwa, to nie pomogło. <laughs> O fuck.
Ja tu na pełnym gazie jadę.
A, no to prawie cię rozjechałem. Gdzie jedziemy, w prawo czy w lewo?
W lewo. Po to też jestem, żebyś nie musiał patrzeć na mapę.
Dobra, no to dawaj jedź, bo ja nie mogę puszczać gazu teraz.
No ja jadę na pełnej!
A ja się zakopuję, dobra, nie, muszę na jedynce. Ostrożnie. Na pół sprzęgla. A śmiesznie ci się... <laughs> Laguje ci się tylko tylna naczepa.
No tobie też tak samo.
Nie gadaj.
Ja pierdolę.
No to zaraz ci się przyda twój dźwig.
Jak to się stało? No ale gdzie one leżą?
Wyglądają, jakby leżały w poprzek drogi.
<laughs> Ja mam pustą drogę, ja nic nie widzę. Pusty ładunek mam. Tu jest jeszcze jeden log station, moglibyśmy tędy jechać, tutaj dookoła. No wiesz, czemu ja uderzyłem w ten most? Bo przyłączyłem sobie widok na środek i nie widziałem, gdzie się kończy tir. <laughs> O kurwa. Dostałem powiadomienie, że jestem speed racerem.
40 na godzinę to jest speed racer, nie? Ej, oficjalnie zrobiłem drifta tutaj. To był już opposite log.
Się zagapiłem na ciebie, gdzie jedziesz. Gdzie my to mamy dowieść? Aha, jeszcze dalej. <laughs> No co za gościu! Ja pierdolę.
<laughs> Pierwszy. Dostarczono 8 punktów załadunku? To może się myliłem.
No mówię ci, duże za 8, średnie za 4, małe za 2 się liczą. 3 punkty.
Co? Czyli jeszcze jeden?
Czyli małe, czyli
No nie!
No mówiłem ci cały czas, że chyba się to wydaje za mało. Ale masz rację, przez to, że tyle graliśmy w Euro Trucka, teraz cofanie z taką naczepą jest banalne.
Ciekawe, czy stąd wyjadę. O, jest, mam wszystko. Czekaj, jedź pierwszy, może będziesz mógł mnie wyciągnąć.
No nie, bo ja chcę załadować się też, no. Mam tak dużo ładunków.
Ale po co? Mamy tylko jeden ładunek potrzebujemy.
Dobra, pojadę bez. Czuję się niepotrzebny. Tak.
<laughs> Jezus, ledwo. Ledwo, ledwo, ale jedziemy. Dobra, jedź, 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 już nie wciągam.
Ja jadę na pełnej teraz.
To będziemy mieć tak złą drogę.
To chyba kurwa jednak ja powinienem był.
No nie no, w sumie wiesz, auto wyciągające powinno mieć AWD. Ty, ale nie wrzuć mnie do rowu, bo się wywrócę.
No przecież wyciągam cię.
W lewo, w lewo jedź.
No ale gdzie w lewo?
No ja muszę wyjechać najpierw, bo inaczej jak wiesz, stanę bokiem na skarpie, to mogę się wywrócić. Dobra, koła dotykają asfaltu. Jest okej.
A, bo ty nie masz offroadowej ciężarówki.
No, dobra, może się już odłączę? Najważniejsze to na tą górę wjechać. Później już będzie lekko.
Chyba za wcześnie się odłączyłeś.
Chyba za wcześnie odjechałeś. Przemieszczam się, ale bardzo powoli. Yes! Nice. Czekaj, bo ja pod tą górę nie podjadę.
Jedziemy, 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 jedziemy.
Jesteśmy podłączeni?
Jesteśmy bardzo podłączeni.
Bo ja nie widzę liny.
Ja jadę bardzo szybko jak na moje warunki. Okej, dobra, <laughs> to jest zajebiste. Wow, jak zapierniczamy. Powiedział nikt nigdy jadąc 30 na godzinę. Okej, dobra, możemy się puścić. Żeby się nie wywalił.
Das understeer to jest lewy.
<laughs> Okej. Mogę odetchnąć z ulgą.
Jeszcze trzeba wjechać przez to błoto tam, jeszcze ci się przydam, spokojnie.
<laughs> Spróbuję użyć pędu. Uwaga.
No, to jest zakręt 90 stopni, nie wiem, czy widzisz.
Nie. Spoko. No. Elegancko.
Nawet stosunkowo prosta mapa trochę przysporzyła problemu, nie?
Tak. Jest!